Cześć, arbuzku. Jak się długo dobrze trzymamy, prawda?
Oby nasze dobre relacje stały się jak najdłuższe, prawda?
Tak, zgadzam się z tobą.
A!
A, coś nie panuję nad sobą. A,
Co jest z tobą dzieje, Cebulka?
chcę was ostrzec
Przed czym ostrzec?
przed wielką apokalipsą.
Co? Jaką apokalipsą?
Bananku, ładniej mów. Cebulka, ja cię nie rozumiem. Bo mówisz, że mamy uważać? Ma być jakaś apokalipsa? No dobra, będziemy przygotowani.
Jeszcze gorsze zło nadchodzi. Jestem jeden procentem słaby od tego całego zła. Zło nadchodzi, a wy nie dacie rady zapewne powstrzymać tego zła. Dopiero się zaczyna piekło. Ze mną jak arbuz walczyłeś, to było ze mną łatwo. Dla ciebie może nie, ale do króla za łatwo by było.
Co? O co chodzi? Ma być jakiś król ode mnie silniejszy? Hmm? Przecież ja jestem najsilniejszy.
Nie. Żebyś wiedział, że zło, które ma nadejść, będzie o wiele silniejsze.
Co? Cebulka? Halo? Ej, nie żyje.
Jak to? Faktycznie nie żyje. Jak myślisz, czy na pewno coś nadejdzie?
Skoro to wszystko przekazuję, to tak. Chłopaki, będzie coś na pewno gorszego? Będzie? O, pewno. Mhm.
Czyli nadejdzie. Hu. Nie, ja już nie chcę walczyć z nikim.
Masz mnie, bananek.
Słuchajcie, mam do was coś do przekazania.
Hej, arbuz, cześć, bananek. Czemu jest nieżywa cebulka? Szedłem sobie z pancake'em. E, e, gadaliśmy sobie.
A, właśnie Cebulka mi coś przekazał, że jakieś zło ma nadejść.
Tak, bo to prawda. Też tak mówi.
Właściwie miałem to do was do przekazania przed chwilą, yy, przewidziałem waszą przyszłość. Tak, ale jeszcze muszę wam coś powiedzieć.
ważnego. To, że tak naprawdę przed chwilą Cebulka został opętany i został zabity przez jego duszę. Król go zabił, ponieważ nie chciał, żeby on dostarczył informację. Chciał po prostu, żeby król jego tam, żeby on sam e, był. Po prostu król chciał, żeby Cebulk, Super Cebulka przekazał mini informację, że dopiero zło nadejdzie.
Bananek. Będziemy mieli naprawdę ciężko. <clears throat> Ja też słaby jestem po walce. Może jeszcze jabłuszka nam pomoże, nie wiem, no sami nie będziemy. Zrobimy, musimy powiedzieć to, poinformować jabłuszce.
Tak, jabłuszce. Ale ziemniaczek uciekł. I gdzie on może się chować? I gdzie on będzie? I już trochę za nim tęsknię.